Cześć wszystkim, z tej strony Berejczyk. Słuchajcie, no nagrywam podcast kolejny, ponieważ cała na biało wjechała nowa Strażnica Majowa, a w niej, no i tutaj muszę przyznać, że chapeau bas, ponieważ Majowa Strażnica zawiera wszystkie najświeższe światła, świeżutkie niczym bułeczki, chociaż lekko już szczerniałe, bo to przecież był w listopadzie, teraz mówimy już o maju, więc tak naprawdę to już prawie pół roku, więc nie wiadomo, czy co, coś się znowu w międzyczasie nie zmieni, no ale postanowiłem sobie tutaj nie drzeć łacha, tylko skupić się na tych trzech artykułach, a konkretniej na tym trzecim artykule, bo wiecie co, pierwsze dwa, dwa artykuły z Majowej Strażnicy to są w sumie takie podsumowania tego, co już omawialiśmy a propos noworocznego zgromadzenia statutowego z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli ufaj miłosiernemu sędziemu całej ziemi, czyli krótkie podsumowanie, że jednak Noe nie za bardzo głosił pewnie swoim pobratymcom, ponieważ nie za bardzo miał na to czas, było ich bardzo mało i mieli dużą arkę do zbudowania, więc w sumie to chyba nie wszyscy nawet wiedzieli, co ich czeka, jest takie ryzyko. No i na temat przyszłych wyroków Jehowy, czyli podsumowanie znowu tego, że przecież Jezus będzie patrzył na serce, a nie na to, czy ktoś jest świadkiem, czy nie jest świadkiem, i że życzenie swoim bliskim śmierci przed wielkim uciskiem nie jest słuszne, bo nie jest to forma zapewnienia im nadziei na zmartwychwstanie. Tak, jeżeli tego jeszcze nie wiecie, to świadkowie Jehowy bardzo często życzyli wam, jeżeli nie jesteście świadkami śmierci, nie dlatego, że was nie kochają, tylko dlatego, że was tak bardzo kochają, ponieważ wierzyli przez bardzo długi czas, że jeżeli umrzecie przed wielkim uciskiem, czyli dniem osądu, to czeka was zmartwychwstanie bez względu na to, czy byliście świadkami Jehowy, czy pozytywnie zareagowaliście na głoszone wam orędzie, czy nie. A jeżeli będziecie żyli i nie jesteście świadkami lub byliście obojętni wobec tego orędzia, no to czeka was <clears throat> śmierć. I świadkowie Jehowy sobie sobie sami tego sobie nie wymyślili. Taką naukę przez lata sączyło im ciało kierownicze w swoim sposobie rozumienia. Teraz się z tego wycofało, mówiąc, że no przecież jest to nierozsądne, żeby sędzia całej ziemi miał oceniać na podstawie, czy ktoś żyje lub kiedy umarł. Będzie Jezus oceniał serca, nastawienie. Potwierdzili także, że nie wszędzie dotrą, nie do wszystkich ludzi. I powiem wam szczerze, że to jest dla mnie niesamowite, bo ja już jakiś czas temu na jednym z podcastów pokazałem, jak ogólnie rośnie, rosną wyznania religijne na świecie. I naprawdę świadkowie Jehowy, biorąc pod uwagę, że z tego przynajmniej co mówią, sto procent swoich funduszy przeznaczają tylko i wyłącznie na głoszenie, bo to jest ich taki znak rozpoznawczy. Głoszenie to jest znak rozpoznawczy świadków Jehowy. To powiem wam, że ilość nowych jest raczej słaba. To znaczy z, pomimo ogromnych wysiłków, ilości miliardów godzin, jakie poświęca każdy świadek na głoszenie jeszcze niedawno, Bo do tej pory, to znaczy do listopada zeszłego roku, każdy musiał raportować godziny i chyba myślę sobie, że pod kątem ilości spędzonych godzin na głoszeniu, to rzeczywiście świadkowie wybijają się, bo w innych wyznaniach nie ma takiego obowiązku. Nawet jeżeli są one większe, to, to po prostu nie ma. Na przykład Mormoni nie mają takiego obowiązku. To znaczy tam jest tak, że kiedy już mówimy o takich mniejszych wyznaniach, nie mówię o protestanckich, ale o takich mniej więcej mniejszych jak świadkowie, też ze Stanów, Mormoni. Ich jest czternaście milionów, świadków jest około ponad osiem milionów. U Mormonów jest tak, że przez rok czy dwa lata młody Mormon musi rzeczywiście poświęcić się służbie, natomiast później może wrócić, założyć rodzinę i być po prostu członkiem Kościoła. Natomiast u świadków jest tak, że każdy ochrzczony świadek zawsze i wszędzie musi być głosicielem, cały czas. Do tej pory musieli raportować te godziny. I powiem Wam, że jak na ilość raportowanych godzin, to te wyniki były miałkie moim zdaniem. Moje osobiste zdanie, dlaczego tak jest, jest takie, że zasługa internetu, tematów, które świadkowie chcieli ukryć pod kocem, które się już nie udaje, skomplikowanej dosyć, skomplikowanych dosyć dogmatów, nie trzymających się kupy, które są na siłę trzymane, a nie bronią się w perspektywie czasu, więc coraz trudniej przekonać pewnych osób do pewnych wierzeń świadków, a bez tego nie zostaniecie ochrzczeni. Na przykład jeżeli nie uznacie niewolnika jako jedynego, jako jedyny kanał łączności, jaki Bóg ma obecnie Jezus z ludźmi, jako taki nowożytny kanał łączności, jeżeli tego nie uznacie, nie uznacie roli niewolnika i że to jest jedygo, jedyna organizacja, to nie zostaniecie ochrzczeni. Więc myślę sobie, że tak naprawdę mm, trudno jest pozyskać osoby z zewnątrz nowe, łatwiej jest raczej yy, chrzcić swoje własne dzieci, ale i w tym przypadku świadkowie niespecjalnie są przyjaźni tej polityce, czyli wielodziectwa, dzieci zniechęcają do małżeństwa, zniechęcali zawsze do posiadania dzieci, lepiej się skupić przecież na służbie. Tutaj mi trochę przypominają scjentologów, szczerze mówiąc, ale o tym nakręcę osobny podcast o scjentologii. Natomiast Mormoni bardzo zachęcają do rodzin wielodzietnych i na przykład oni dzięki temu rosną, bo myślę, że w Europie też niewiele osób uwierzy w Johnny'ego Smitha, natomiast wiele dzieciaków od dziecka wychowywanych w duchu, kulturze Kościoła Jezusa Chrystusa Dni Ostatnich, no chętnie zostaje tymi mormonami, bo to też jest bardzo wysoce kontrolująca grupa. Także myślę, że świadkowie powoli odkrywają, że już nie tędy droga, że coraz trudniej im będzie, szczególnie w tych rozwiniętych krajach, pozyskać nowych diakonów, więc mocno idą na kraje rozwijające się, typu Afryka, ale o tym też nakręcę kolejny podcast. Natomiast dzisiaj chciałem powiedzieć właśnie o trzecim artykule, mianowicie o tym, żeby niech miłość pobudza cię, żeby dalej głosić. Bo wiecie, te wszystkie zmiany tak naprawdę to były takie zmiany, które no, mocno nadwyrężyły chęć głoszenia. Ja nakręciłem taki podcast Zdjęliśmy wam homonto, ale orka trwa nadal, czyli o tym, żeby dalej głosić. I tutaj ciało kierownicze podkreśla, że rzeczywiście potwierdza te zmiany, czyli zmiany takie, że wiecie, no tak, rzeczywiście nie do wszystkich miast dojdziemy, nie wszystkim będziemy głosili, głosimy na świadectwo. Oczywiście, że Jezus będzie oceniał na bazie serca, a nie tego, jako kto miał daną postawę. No bo czy naprawdę wyobrażacie sobie, wiecie, to jest kuriozum, ale wielu świadków tak wierzyło, że stoi sobie taka, taki świadek na stojaku i przechodzi wokół niego dwudziestu ludzi i nikt się nie zatrzyma, pies z kulawą nogą się nie zatrzyma i oni twierdzą, że w tym momencie głoszą na świadectwo. I ja myślę sobie, na jakie świadectwo w tym momencie? Przecież na bazie czego miałby taki Bóg czy Chrystus oceniać? Na bazie tego, czy ktoś wziął broszurkę, czy nie wziął broszurki, czy się zatrzymał, czy się do nich uśmiechnął, czy spojrzał spod byka, czy ich nie zauważył? Serio? To jest głoszenie na świadectwo? E, także wiecie, te wózki tak naprawdę to moim zdaniem jest taka już marginalizacja tego i to mówienie, że to jest na świadectwo, to jest takie mówienie, w sumie to już jest takie pocieszanie siebie samego, żeby widzieć jakiś sens w tym wszystkim. No bo jeżeli nikt do ciebie nie podchodzi, jeżeli te wózki po prostu stoją, to, to jaki jest tego sens? No więc wtedy mówimy sobie na świadectwo. Robimy to na świadectwo. Czyli robimy to pro forma, tak realnie rzecz biorąc. Bo ciało kierownicze samo wykazało, że Jezus będzie oceniał serca, czyli jeżeli ktoś jest dobrym człowiekiem, kocha bliskich, kocha swoją rodzinę, angażuje się w pomoc innym na przykład, dba o swoją rodzinę, stara się żyć uczciwie, stara się trzymać jakichś mierników moralnych w tym świecie, być może ma wiele pytań i wątpliwości co do ogólnie religii, co do koncepcji w ogóle Boga, bo widzi, ile jest niesprawiedliwości na tym świecie, ale ma dobre serce, to zgodnie z najnowszą nauką ciała kierowniczego Bóg będzie oceniał serca, czy Chrystus, tak? Ja uważam, że to od zawsze było wiadome, bo od zawsze Biblia mówiła, kiedy Jezus powiedział, jak będzie rozdzielał owce od kóz, powiedział, cokolwiek jednemu z tych najmniejszych uczyniliście, mnie uczyniliście. No i no niestety świadkowie rozumieją te słowa, o, o, że chodzi tylko i wyłącznie o braci Chrystusa, czyli czytaj ciało kierownicze tak naprawdę. Natomiast myślę, że Jezus tak naprawdę podkreślił tą miłość do człowieka, bo te słowa bardzo mocno korelują z innymi jego słowami, kiedy mówi, że masz miłować Boga całym sercem, umysłem i duszą oraz bliźniego jak siebie samego, na tym zawisło prawo i prorocy. Czyli drodzy, jeżeli naprawdę kochamy innych ludzi, jeżeli pomagamy im, jeżeli staramy się być dla nich ludzcy, jeżeli staramy się okazywać miłość, bo po miłości musimy być poznawani, jeżeli potrafimy też miłować naszych nieprzyjaciół, czyli ludzi, którzy są nam nieprzychylni albo myślą inaczej, potrafimy być ponad to, to jest duża szansa, jest duża szansa, że Chrystus spojrzy na nas miłosiernie, bez względu na to, w jakim kościele czy nie kościele jesteśmy, bo przecież wiele takich osób też żyje w rejonach, gdzie chrześcijaństwo właściwie w ogóle nie dotarło, jest bardzo nikłe i też jakoś sobie muszą radzić i przejść przez to życie. No ale wracając, bo znowu trochę mi się dywagacje zrobiły. Wracając do samego artykułu. Artykuł ma na celu ten trzeci, pobudzenie do dalszego głoszenia, ponieważ Tak jak mówiłem wcześniej, zostały zdjęte bardzo ważne homonta dwa. Czyli to, że głosimy, żeby wybawić ludziom, tak jak Noe wybawił, głosił na wybawienie. No i drugie, że Chrystus będzie oceniał na bazie serc, a nie tego, czy ktoś jest świadkiem, czy nie jest świadkiem. No więc po co teraz się powinno głosić? No, no i tutaj mamy, bo kochamy prawdę. No i tutaj mógłbym powiedzieć, no tak, prawdę, tylko że właśnie problem polega na tym, że ta nasza prawda tak bardzo się zmienia. Tak bardzo się zmienia. Ja, słuchajcie, mam w swoich, w swojej małej biblioteczce zakazanej książkę Będziesz mógł żyć wiecznie w raju na ziemi. Ja pamiętam, jaka ta książka była, wydawała mi się wtedy spójna, logiczna, jakie to było wszystko oczywiste, że już zaraz. Teraz ta książka jest pewnym takim dla mnie ciekawym zabytkiem, który trzymam ku pamięci. Gdyby mi się zechciało znowu w jakąś kolejną teorię świadków uwierzyć, to popatrzę sobie na tą książkę, uśmiechnę się pod nosem i po prostu zajmę się innymi rzeczami. Problem ze świadkami polega na tym, że każde nowe światło, które u nich przyjdzie, w cudzysłowie światło, każda zmiana to jest prawda. Prawda jest niezmienna, prawda jest ciągła, o tym też nakreśliłem podcast. Czyli mówienie, że głosimy, ponieważ kochamy prawdę, byłoby fajne, gdyby rzeczywiście świadkowie się tą prawdę głosili. Natomiast świadkowie głoszą e, nauki ludzkie, czyli e, interpretacje pewnych wersetów proroctw biblijnych e, robionych przez ludzi, którzy, jak sami powiedzieli, nie są natchnieni Duchem Świętym. No więc skoro nie są natchnieni Duchem Świętym i skoro, skoro nie są natchnieni Duchem i skoro są to ich mądrości, no to czy to jest prawda? Bo coś może wydawać się prawdą, coś może wyglądać jak prawda, coś może pachnieć jak prawda, no ale jednak tą prawdą nie jest, bo czas pokazuje, że jednak no po prostu to prawdą nie było. Czyli jeżeli ja głosiłem na przykład przez lata o roku czternastym, jeżeli ja głosiłem o pokoleniu, to czy ja głosiłem prawdę? No nie, nie głosiłem prawdy, bo te nauki nie były prawdą. Także mówienie, że świadkowie głoszą, ponieważ kochają prawdę, to jest takie, wiecie, bardzo mm, śliskie, ponieważ mówi, że to, co głoszą, to jest prawda. Natomiast prawda jest taka, że to, co świadkowie głoszą, głoszą często nie jest prawdą, do czego sami się wielokrotnie przyznają. A skoro to, co kiedyś głosili, nie jest prawdą, to skąd mogą wiedzieć, że to, co głoszą teraz, też jest prawdą? Bo nazywanie czegoś prawdą z definicji wcale nie znaczy, że to jest tą prawdą. Także ja tutaj bym zachęcał wszystkich świadków do tego, żeby wzięli Biblię do ręki, do Biblię do ręki i sprawdzili, czy to, czego nauczają, jest prawdą. I taka palec do budki, który ze świadków Jehowy obecnie z gorliwością i szczerym oddaniem głosi obecną naukę o pokoleniu na przykład, o podwójnym pokoleniu. Bo wydaje mi się, że nawet świadkowie Jehowy, którzy chcą wierzyć w niewolnika i w jego nauki, już na tą naukę patrzą z takim, wiecie, okej, no dobra. Natomiast czy głosicie to? Czy na studiach poruszacie temat pokolenia w tej właśnie wersji? I jak się z tym czujecie? Czy czujecie, że to jest prawda? Czy czujecie, że okej, dzisiaj głosimy to, a jutro to, bo już ogólnie sami nie ogarniamy tego, jak to pięknie określił Jackson, że możemy być lekko pogubieni w tych światach, bo jest ich ostatnio tak dużo, że po prostu co niektórzy mogą się po prostu pogubić, w co wierzymy i co jest tą prawdą na chwilę obecną.
Także mówienie, że głosimy prawdę, to jest taki bardzo ładny slogan, tylko że nijak on się ma do tego, czego uczą świadkowie Jehowy. Drugim bardzo pięknym sloganem jest powiedzenie sobie, że głosimy, ponieważ kochamy ludzi. No i to jest ogólnie bardzo ładna, bardzo ładny tekst. I co więcej, ja wierzę, że bardzo wielu świadków Jehowy przez lata, szczególnie kiedy wierzyło w to, że od ich głoszenia zależy życie ludzi, że naprawdę robili to z miłości do tych ludzi. Naprawdę w to wierzę, byłem tego świadkiem, sam też byłem pobudzany taką miłością, w takim e, dobrym tego słowa zrozumieniu, gdzie wydawało mi się, że właśnie e, to jest najważniejsza rzecz tak naprawdę. Problem polega tylko na tym, że obecna zmiana doktryny mówi o tym, że Jezus będzie sądził serca ludzi. Hmm. Więc po co mamy im głosić, skoro będzie e, sądził ich serca? No i tutaj mamy wyjaśnienie, bo jeżeli nawet usłyszą od nas pewne kwestie, ale nie dołączą się do nas, bo myślę, że ten, wiecie, konwersja dołączania się jest bardzo niska, to kiedy wydarzą się zapowiedziane przez nas proroctwa, czyli zniszczenie Babilonu Wielkiego, to pobudzi ich to do myślenia i być może zachęci ich do tego, żeby do nas wrócić albo w ogóle przyjść. I mamy taką piękną ilustrację oczywiście z wcześniejszego artykułu, który właśnie pokazuje młodą kobietę z jakimś tatuażem siedzącą sobie wygodnie w domku i nagle dostaje informację na newsach, że wszystkie religie zostały prawnie zakazane i ona biegnie do rodziców, którzy oczywiście ją przyjmują. Tak? Czyli znowu takie straszenie. Słuchajcie, ja naprawdę jestem bardzo ciekaw, to znaczy tak, to wytłumaczenie to jest takie, wiecie, już próba zaginania rzeczywistości na zasadzie wiemy, że teraz i tak już nikt nie wierzy w to, co mówimy, bo szczerze mówiąc trochę straciliśmy na wiarygodności, ale jak w końcu to się wydarzy, co się ma wydarzyć, to zobaczycie, że ci ludzie, którzy dzisiaj wzruszają ramionami albo nie wierzą w to, co mówicie, sami do nas przybiegną. Bo okaże się, że byliśmy jedyną grupą religijną, która mówiła prawdę i będziemy też jedyną grupą religijną, która została. Wszystkie inne grupy religijne się po prostu rozpierzchną. No i wiecie, to jest taki temat ogólnie szeroki, bo jak myślę sobie na przykład o tam, nie wiem, kilku miliardach muzułmanów, czy, czy, czy katolików, czy protestantów, którzy rosną znacznie szybciej niż świadkowie Jehowy. Raport z ostatniego roku pokazuje, że najszybciej rosnącą grupą, czy w ogóle wyznaniem to są protestanci, szczególnie w krajach rozwijających się, typu, typu Ameryka Południowa czy Afryka. No to ja nie widzę tego, nawet katolicyzm bardzo pięknie rośnie, jakoś nie widzę specjalnie upadku tego wszystkiego. I teraz pomyślę sobie, jaki werdykt państwowy miałby spowodować, że kilka miliardów ludzi przestanie wierzyć w cokolwiek. Czy chodzić do kościołów. Wiecie, ludzie już nie chodzą po prostu do kościołów, ale wiele osób wierzy w Boga. I teraz, czy jakikolwiek werdykt zabroni im chodzić do kościoła? Nie wiem. Świadkowie Jehowy, gdyby przyszły jakieś zakazy, nakazy, pewnie też by siedzieli na Zoomie i słuchali zebrań, a nie, a nie specjalnie chodzili ostentacyjnie do sali królestwa, żeby pokazać się policji, która pewnie by obstawiła takie sale królestwa, nie? No bo załóżmy hipotetycznie, słuchajcie, że nadchodzi w końcu ten zakaz.
I wszystkie religie upadły, nie? Wszystkie, po prostu upadło wszystko. No i teraz powiedzmy, że zostali tylko świadkowie Jehowy. No to co zro- zrobiłaby, kiedy już wszystkie rządy się skupią na tej malutkiej grupie ośmiu milionów? Co by zrobiły wszystkie rządy? No obstawiłyby salę królestwa, tak? Żeby robić łapanki. Czy świadkowie powinni iść na łapanki? No nie. To co by robili? Siedzieliby pewnie na Zoomie albo na innej aplikacji tam J W kropka org, jeżeli chodzi o online'owe meetingi, no. Ale czemu świadkowie Jehowy zakładają, że na przykład inni ludzie, protestanci, katolicy, czy ktokolwiek inni też by nie siedzieli na online'owych meetingach, nawet jeżeli kościoły będą pozamykane? Dlaczego zakładają, że spośród kilku miliardów ludzi na rozkaz państwa wszyscy przestaną wierzyć i przestaną chodzić? I w ogóle jak państwa mieliby, miałyby zakazać, słuchajcie, ludziom wierzyć? Serio, co, do więzień ich zaczną wsadzać? No bo świadkowie twierdzą, że ich zaczną wsadzać do więzień, tak? Że jak wszystkie religie upadną, no to już wezmą się za świadków. Więc myślę sobie, no okej, no to jest tych kilka miliardów ludzi. I co, wybudują im więzienia? Zabiorą im pracę? Przecież wszystko bazuje na społeczeństwie. Jeżeli w takim kraju jak Polska dziewięćdziesiąt parę procent to katolicy i gdyby teraz zostało ogłoszone, że jest zakaz bycia katolikiem, to ludzie, którzy naprawdę w to wierzą, bo ci, którzy mają to w nosie, być może wzruszą ramionami, ale którzy naprawdę w to wierzą, to oni by się naprawdę tego zakazu posłuchali? Tak świadkowie uważają? Czy też potajemnie by się spotykali, tak jak oni uważają, że będą się spotykać potajemnie? Wiecie, to wszystko jest takie bardzo nielogiczne i zagmatwane dla mnie, tak szczerze powiedziawszy. No ale jeżeli chodzi o kwestię głoszenia, to świadkowie twierdzą, że właśnie jak już nastąpi upadek tej religii fałszywej, to właśnie wtedy wiele osób przypomni sobie o tym, że myśmy jako świadkowie o tym głosili i do nas przyjdą. No słuchajcie, czas pokaże. Moim zdaniem, yy, hmm, moim zdaniem, yy, tak jak już mówiłem wcześniej, forma głoszenia na stojaka nie jest specjalnie yy, efektywna. Nie ma zbyt dużo. Pisanie listów także uważam, że jest niemało efektywne. Jakiś czas temu była informacja, że ponad tysiąc świadków ze stojakami na Super Bowl stanęło yy, dookoła stadionu i próbowało w ten sposób pokazać swoją obecność i zachęcić ludzi do zakładania studiów biblijnych. No myślę sobie, że hmm, wiecie co, to jest w ogóle niesamowite, bo to jest tak, jakby pierwsi chrześcijanie zaczęli głosić Chrystusa przed wejściem do Koloseum, gdzie były walki gladiatorów. Jakoś nie wydaje mi się, żeby to było stosowne miejsce na to, żeby głosić o Chrystusie. I myślę, że raczej tam nie, nie stali, ale może się mylę, może też robili takie akcje. Natomiast to jest taka pokazówka P R-owa. Myślę, że samo głoszenie na zasadzie stojaków jest raczej mało efektywne. To jest takie bardziej, no właśnie, inny cel temu przyświeca. No ale wracając do, do głównego artykułu. Kocha, głosimy, ponieważ kochamy imię Jehowy. No i słuchajcie, z tym imieniem to już wielokrotnie mówiłem, że Chrystus wprowadził nową jakość w relacjach z Bogiem, nazywając Go Ojcem, mówiąc, że idę do Boga mego, Boga waszego, idę do Ojca mego, Ojca waszego. Jakiś czas temu, słuchajcie, słyszałem taki ciekawy wywiad chyba z Maciejem Kościelnym, Zakościelnym, przepraszam, <laughs> Zakościelny. I on opowiadał o sytuacji ze swoim synem, że jego syn zaczął się zwracać do niego po imieniu, czyli Maciej. I on powiedział, że jemu się to tak nie podobało i powiedział, że wiesz co, wolałbym, żebyś mówił do mnie tato.
I ten synek zadał mu pytanie, a dlaczego mam mówić do ciebie tato, a nie mogę Maciej, nie? Czy tak się nazywasz? I on wtedy powiedział coś takiego, że bo wiesz co, bo tak wiele osób do mnie mówi po imieniu, a tak mało mówi do mnie tato, a ja to tak bardzo lubię i cenię. I pomyślałem sobie, kurczę, jaka to jest fajna, ładna odpowiedź dla dziecka, że to nie jest tak, że jest coś złego w imieniu do, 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 do niego Maciej. Ale tak do niego zwracać się może każdy. Każdy, kto pozna jego imię, może do niego mówić. Ale tato może tylko jego syn. I to jest piękne. Bo kto jest rodzicem, wie, że kiedy jego dziecko mówi do niego tato, to to jest takie uczucie, jakie nigdy się nie osiągnie. Nawet twój dobry przyjaciel powie do ciebie tam, nie wiem, Józek czy Krzysztof, nie? Jak ktoś mówi do ciebie tato, to to jest bardzo unikalna więź. I on tak to ładnie podkreślił, że tak wiele osób mówi mi po imieniu, a tak mało mówi mi tato. Tak mało może mówić mi tato. No bo niewiele mówi. Więc słuchajcie, ta, jak pomyślałem sobie, jaka to jest piękna właśnie, jakie to jest piękno, że my możemy mówić do Boga Ojcze, tato, Abba. Możemy tak mówić. I to jest, i to nie uwłacza niczego imieniu Jach, Jahwe, Jehowa, jakbyśmy nie nazwali. Absolutnie nie. Ale mówienie tato jest naprawdę czymś pięknym. A samo imię Jezus, czyli greckie, czyli hebrajskie Jeszua, oznacza Jahwe jest wybawieniem. Czyli chwaląc Chrystusa, głosząc Chrystusa, głosimy, że Jach jest wybawieniem tak naprawdę. To też jest piękno tego wszystkiego, że w imię, w imieniu Jezusa jest imię Jahwe i to imię oznacza wybawienie, że Jahwe jest wybawieniem. Ale jeszcze piękniejszą rzeczą jest to, że możemy do naszego Boga mówić tato, ojcze. Nie każdy może mu to mówić, ale zachęca do tego wiele osób, ale nie każdy mówi. Także, wiecie, nie ujmując niczego kwestii imienia Jahwe, Jehowa, nie ujmując um, też dobrym intencjom świadków Jehowy, myślę sobie, że prawdziwym, naprawdę prawdziwym błogosławieństwem i darem jest to, że można mówić do Boga Ojcze, Ojcze, Tato. No i tutaj oczywiście zwracając uwagę na Izajasza, że wy jesteście moimi świadkami, czyli to, co wykorzystał Rutherford później na, po tak zwanym rebrandingu badaczy Pisma Świętego na, na świadków Jehowy. Także tak, słuchajcie, co motywuje? Miłość do prawdy. Pytanie, jaka to jest prawda? Miłość do ludzi. Hmm. No właśnie, na czym ta miłość do ludzi powinna się jeszcze przejawiać, to jest zupełnie inny temat, bo świadkowie uważają, że samo głoszenie jest takim przejawem, natomiast już dobroczynność, pomaganie ludziom, charytatywność niespecjalnie, niespecjalnie, na tym się nie ma co skupiać, na ten temat nagrałem osobny podcast. No i miłość do Boga i Jego imienia, tak? Czyli ogólnie miłość do Boga powinna nas skłaniać do tego, żeby miłować ludzi. Słuchajcie, to jest, mówię, to jest bardzo ciekawy artykuł, przede wszystkim z tego względu, że on bardzo dużo mówi o tym, jest potwierdzeniem tego, że jakoś trzeba zachęcić ludzi do dalszego głoszenia, ponieważ bardzo duże zmiany, które nastąpiły, no lekko poluzowały pewne rzeczy, a może nawet nie tyle poluzowały, co wprowadziły pewien dysonans poznawczy moim zdaniem. To znaczy, że Ludzie mieli bardzo jasny cel, bardzo prostą logikę, taką, wiecie, łopatologiczną, że ratujemy ludzi, musimy ich ratować, bo ludzie bez naszej, bez naszego głoszenia zginą, zginą w Armagedonie. Jeżeli się nie powiedzą po stronie Jehowy, to zginą w Armagedonie, nic ich nie uratuje. To było takie, wiecie... A teraz y, ten mocny przekaz jest tak bardzo mocno rozmiękczony, to znaczy, a wiecie, w sumie to Jezus będzie oceniał serca, w sumie to nie wszędzie dojdziemy, przecież niemożliwe jest, żeby sędzia całej ziemi postąpił niesprawiedliwie, czyli zgładził dobrego z nieprawym, więc jeżeli ktoś jest dobry, to czy, czy nas posłucha, czy nas spotka, to i tak zostanie wybawiony i później w raju będzie miał czas na, na to, żeby nas poznać. No i jeżeli to jest takie rozwodnienie na zasadzie, że Bóg i tak wszystkich uratuje z tego potopu i nie trzeba wchodzić do tej arki organizacji, bo każdy zostanie uratowany tak czy inaczej, no to wtedy można sobie zadać pytanie, to po cholewcie tą duchową arkę budować, skoro i tak, tak czy inaczej każdy zostanie uratowany. No i właśnie tutaj, jak się to mówi, powiedziało się A, trzeba powiedzieć B. Ja jestem bardzo ciekaw, jak ciało kierownicze będzie sobie radziło dalej już z takim podejściem, bo to, że zdjęli to homonto, to bardzo dobrze, natomiast z drugiej strony wydaje mi się, że będą musieli naprawdę teraz się mocno wysilić, żeby ten dysonans poznawczy jakoś zatuszować, za, zamydlić. Natomiast no, na zakończenie można powiedzieć, że Jezus bardzo jasno powiedział, po pierwsze, że ujrzy go każde ciało, ujrzą go wszyscy ludzie, że będzie jak błyskawica od wschodu do zachodu jego obecność, że nikt nie będzie miał wątpliwości, że nadszedł. Natomiast jak zostaną ludzie wybawieni, też zostało bardzo prosto powiedziane, jak wybrani zostaną wybawieni. Jezus powiedział, dwóch będzie na polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć w ziarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Dwóch będzie w łóżku, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Słuchajcie, to są bardzo mocne słowa i jak one się spełnią, to czas pokaże, ale one pokazuje, że Jezus przyjdzie w momencie, kiedy ludzie będą żyli swoim życiem. Że ci, którzy go oczekują, będą zaskoczeni nawet. I że kiedy to nastanie, to Jezus wybierze swoich wybranych właśnie w taki sposób, że nie trzeba będzie żadnej organizacji do tego, nie trzeba będzie żadnych schronów, wewnętrznych izb w cudzysłowie. Jezus zabierze tych, których ma zabrać i zostawi tych, których uzna, że chce zostawić. On będzie sędzią całej ziemi. On to zadecyduje, on oceni, on osądzi. Także słuchajcie, tyle ode mnie. Bardzo ciekawy artykuł, tak jak mówię, jestem ciekaw kolejnych, bo myślę sobie, że te zmiany naprawdę, słuchajcie, te zmiany naprawdę idą w dobrym kierunku. Idą w dobrym kierunku, natomiast, tak jak już mówiłem wcześniej, niekoniecznie dobrym dla organizacji. No, ale organizacja sama ten kierunek nadaje, więc po prostu popatrzmy, zostawmy to i obserwujmy bieg wydarzeń. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć!